Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojedziemy sobie zobaczyć kolekcję samochodów, ale nie byle jaką. To jest kilkadziesiąt samochodów w jednym miejscu u pana Wiesława, który w siedemdziesiątym pierwszym roku e, otworzył swój warsztat blacharski. Zresztą nie będę zdradzał szczegółów. Zobaczcie, co mamy tutaj na Śląsku. To jest ta jego korweta, którą jeździ na co dzień. Wyjechaliśmy właśnie z warsztatu. Do pana Wiesława mamy osiemnaście kilometrów, czyli dwadzieścia sześć minut i widzimy się na miejscu. A ten podobny do British Racing, nie? Do tego zielonego.
Ja, no i teraz już mam próbkę zrobioną następną zieleń.
To jest sześćdziesiąty siódmy rok po liftingu i to jest jeden z wielu, który pan Wiesław robi. Zresztą będziemy dzisiaj chodzić, tak oglądać te samochody, pokazywać. A jest tego naprawdę mnóstwo, jak widzicie, i tutaj na tych halach pod domem i naprzeciwko. Jeszcze pojedziemy w jedno miejsce. Zresztą zobaczcie sami.
To jest też oryginalny kolor do Mustangu.
A to był sześćdziesiąty siódmy, nie? Czy ósmy?
To jest siódma, bo ósmy, siódmy jest to samo.
U...
Później jest sześćdziesiąt dziewięć, nie? I później jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, ten największy, nie?
No, no. No, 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 no.
To już nie jest taki ładny, nie? To jest dwuosobowe.
Patrzcie tego Rolls Royce'a. Patrzcie na to. Na salonie zrobimy miejsce, już powiedziałem chłopakom. Te wydechy to jest... A on pali teraz?
Ja. Poli, poli.
Patrzcie, co się kryje tam dalej. Widzicie, ile tutaj tego jest? Ale to, to jest nic. Zobaczycie, co jest dalej. To jest masakra. Pan Wiesław w ogóle jest zajebistym człowiekiem. Jego wiedza w ogóle na temat motoryzacji, na temat, na temat budowy w ogóle, historii tych samochodów jest niesamowita. Zresztą wejdziemy sobie też do jego biura, pokażemy puchary, którą przez lata zdobywał właśnie za renowację tych samochodów.
Jak się będę mylił, to piszcie w komentarzach. Natomiast to jest kolejny Rolls Royce. Tu jest, to jest, yy, wygląda jak stara Warszawa, ale to jest jakiś Chevrolet. Dalej jest coś. Spytamy pana Wiesława, co to jest. Tam stoi jakiś Fiat stary. Tam jeszcze były fajne auta, nie? W tamtej, w tamtej hali.
No tam są Warszawy takie te, no można tam wejść.
To pokażemy, co, co jeszcze tam jest ciekawego. Chyba wzbudzamy zaufanie, bo już możemy sobie tam wejść po prostu. Patrzcie teraz na to. Kolejny garaż. Kolejne samochody. To jest jakiś Mikrus. Tu mamy Warszawę, którą pewnie kojarzycie. Facet zaczął replikę Kobry. No ale stwierdził, że zrobił kilka, a nie chce mu się już więcej. I tam stoi A C Cobra. Było coś widać tu? Słuchajcie, tu na każdym kroku, wszędzie w jakichś hangarach, w jakichś garażach, pod jakimiś wiatami stoją klasyki. A my dopiero pojedziemy w miejsce, gdzie jest ich dużo i jakościowo też jest lepiej. Pompka ręczna?
No, Peugeoty tak mają. I mam spokój. A tak zawsze jest problem, akumulator siądzie albo dźwigaj podlewaj, nie?
Aha. No, no, no. A tak nóżką pompować i pali.
No. I tak mam we Fordzie, mam tak samo. I tyle, i później mi od szlagu poli.
I tu jest ciekawostka, bo to nie jest pięć siedem, tylko to jest pięć cztery, tak?
Ja, pięć cztery. Amerykana na gaźniku się inaczej poli jak na elektroniku.
No.
A wiesz czemu?
Nie.
Bo go zaraz zalejesz, jak musisz uważać, ja.
Tak? Piękna jest, piękna.
Tu jest malowane to też. A bo jest takie urządzenie do malowania chromem, nie? Tak samo to tu jest malowane, nie?
I to jest ten efekt, co jest tam, to to jest tego.
Ja, jak tym pomaluję, że ci pokorza. Próbki zrobione, nie uzno, czy to jest chrom, czy malowane. Ja mam całą technologię na to, na nasze polskie składniki, nie?
Ale jaja.
Nie trzeba kupować, bo to jest system amerykański, nie?
No, no, no.
To z Ameryki przyszło. No, no nie ma co się bawić z tym.
Nieprawdopodobne, mówiłem wam o gościu.
I silnik inaczej chodzi teraz, nie?
No inaczej już chodzi.
No.
Środek możesz ograć, to jest.
Okej.
No nie zarejestrowane, tylko się na tych tablicach jeżdżę.
Na tych z Kentucky?
No ja.
Ja?
No przecież ja mówię, oryginalne tablice są tu.
W razie czego są tablice do tego, zobacz, S C R dziewięć L, ale pan wie sobie wycina w tablicach z Kentucky.
No tu są oryginalne, nie? <laughs> To też jest trójka Stingrayka.
I tu jest góra, a tam jest dół.
No a tu silnik z niej.
Ilu już pan zrobił takich korwet?
A Corvette nie, bo nie, to jest ciężkie auto do roboty.
Ciężkie?
Znaczy się do składania, bo to jest takie ciasne tu wszystko, tu na przykład klima nawali, wyciepłuj coś, nie? Tu bagaż by trzeba było wymienić, albo czujnik, to popatrzcie panie kolego. Z dołu trzeba wszystko rozkręcać, żeby zbiornik wyciepać.
To trzeba całą, bu- całą budę trzeba podnieść najlepiej.
Nie. Tu trzeba z dołu rozkręcać, wszystko roz...
Aha. Aha, bo to jest...
I tu jest czujnik, to, się, to jeszcze nie ma przykręcone. I tu z dołu trzeba wszystko rozkręcić poprzeczkę, żeby go na dół spuścić, żeby do czujnika dojść.
Żeby dojść do tego. No, długo panu zajmie tak zrobienie całego projektu?
A nie, my robimy w granicach roku, nie? Bo robimy dwa, trzy auta na raz, nie?
Około roku. To i tak nie jest zły czas, nie?
No.
Rok.
No bo tu się robi dwa, trzy auta na raz, nie? Mamy takie, to z Krakowie mi robi, jak fajnie przyszył, nie? Te, ta listwa, co tu przychodzi, nie?
No kurde. No, no, no.
dwadzieścia jeden rok, bo jest prezesem klubu, nie?
Pan jest prezesem tego klubu?
Ja. No to są motoryzacyjny zabytek, tak ta nalepka na korwecie, nie?
No.
I mamy trzy lata pod rząd w Katowicach pierwsze miejsce w zabytkach, nie? I nasi członkowie mają też w klasie do sześćdziesiątego i po siedemdziesiątym roku też pierwsze miejsce, nie? A to puchary takie różne, no. I za malucha, i za korweta.
E, bo pan otworzył warsztat w siedemdziesiątym pierwszym roku, tak? I, a, na logo tak jest, nie?
No tak, na logu piszę. No.
Ale to od razu pan robił zabytkowe samochody?
Nie, ja praktycznie jakby to <laughs> powiedzieć.
Skąd się to w ogóle wzięło, że tyle tych aut jest, że pan się tym zajmuje, że...
Ja praktycznie jak zaczął robić samochody stare, tak robię do dzisiaj. <laughs> No bo zabytki zacząłem robić od roku po dwa tysiące, od miniaka, żech zaczynał, nie? Od miniaka Garbuskie, że kupił, to stoi do dzisiaj. No i praktycznie te samochody, co my, jak się uczył, co my robili, na początku co się robiło, no to ja robię do dzisiaj. Się nic nie zmieniło. Zacząłem jeździć na zloty w dwa tysiące piątym czy szybciej. Kupiłem miniaka, ten czerwony. No i tak jak im zaczął na zloty jeździć, no ale to chłopcy, abyś zrobił, to byś zrobił, nie? No to zaczęliśmy miniaki robić. Jednego miniaka zrobił, a drugiego miniaka koledzy, nie? Później, że kupił tego Cadillaca, co tam jest, ten czarny, Fleetwooda, tego najduży, bo go mu chyba już dwadzieścia lat.
No, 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 no. Ile się ich zebrało? Ponad setkę?
A w sumie to było więcej. Teraz nie, nie wiem, setki nie będzie, już jest mniej.
Mniej.
Kiedyś było. No.
Mówiłem, że można by jakoś, nie wiem, zrobić wystawę tych aut, jakby takie muzeum otworzyć, żeby ludzie przychodzili, bo to ludzie są ciekawi w ogóle takich aut, nie ma tego. Patrzy się teraz na różne produkcje, ale to w Stanach, jak jeżdżą gdzieś, pokazują jakieś takie miejsca, no ale w Polsce nie ma takich miejsc. No.
On jest mało, mało. W Czechach jest więcej, no ale kolega otworzył w Będzinie, w Bytomiu Muzeum Forda.
A ile on tam ma aut w tym muzeum?
Ponad trzydzieści samych Fordów.
trzydzieści Fordów.
No, no ale te lata wszystko dwudzieste, trzydzieste.
Ale wspominał mi pan, na tym kalendarzu było, że zna pan tego właściciela Leoparda.
Ja, to jest kolega z Krakowa, Zbysław Szwaj, jego opis. O.
Alfabet małopolskich.
To jakbyście chcieli, to jest całe o nim. <laughs> To, to jest on, nie?
No tak, no. Zbysław Szwaj. Bo to, to była historia jak z Paganim, który no, pracował dla, dla Fiata, robił sobie tam swoje auta.
No.
No i potem się...
No Shelby to samo przecież z Kobrą, nie? On miał salon, to zaczął Kobry robić.
No podobnie, no. No ale Shelby, Shelby był kierowcą, Pagani był konstruktorem, oni wszyscy pracowali na etatach, ale się zwolnili.
No. Ale Shelby też sam nie robił, bo to ich było dwóch do tej Kobry, nie? Przez to to jest, to ty, tak praktycznie mówiąc, to nie wiadomo, czy to był projekt Shelby'ego, czy było tego drugiego, bo tam jest tak, cała mechanika od Anglika, to jest Jaguar, na Jaguarze wszystko, nie?
No.
No a silnik jest Forda, nie, bo tam typowo siódemka jest, nie? No i tam był silnik taki, co właśnie w Corvettach powinien być siedmiolitrowy, to są te najlepsze silniki czterystukonne, nie? Niecałe siedem litrów mają, bo te, co mają ponad siedem w tych starych autach, trzydzieści pięć poli, a sto osiemdziesiąt koni. To on tego nie potrzebuje, on się już są, samą siłą jej jedzie, nie?
Jesteśmy teraz na drugiej hali. Tu jest znacznie więcej samochodów, w znacznie lepszym stanie niż to, co widzieliście. No zaczynamy od Mercedesa, Trabanta, jakiegoś Forda A albo Forda T. Ha. Tu mamy Rolls Royce'a. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle tych. To są wszystko zderzaki.
A, ja, ale to do amerykańskich samochodów tu są części.
A ten czarny, na co tam stoi, ostatnio go nie widziałem, to jest Ford.
Nie, to nie jest Ford, to jest Fiat pięćset osiem. Taki sam jak tu jest.
A chcę Fiat pięćset osiem.
Ja, tylko tamten jest Francuz, a tu mam polskiego, nie? Ten co ja mam, to ino są dwa chyba w Polsce takie.
Zobaczcie, co mamy dalej.
Oczywiście salonka, którą wszyscy pewnie kojarzą. Pięknego starego Mercedesa. Tu w ogóle są też nie tylko amerykańskie, bo też nasze europejskie samochody. Z Fiat. Który to jest rok? Bo to jest siedemdziesiąty, siedemdziesiąty trzeci.
Trzeci. No w oryginale, nie?
Tu mamy tą pięćsetkę, możemy to pokazać?
Nie, to jest Morris, Mini Cooper, nie?
Yy, Mini Cooper, przepraszam.
No. Też w oryginale.
Patrz, jaki to jest stan. Piękny. Jezu, ta skóra się świeci w środku. A, a tego pan robi dla siebie.
dziewięćdziesiąty rocznik. Ja. Będzie robione.
I silnik tu też był pięć siedem.
Nie, tu jest cztery siedem.
cztery siedem.
sześć czy siedem, ta Corvetta ostatni model, nie?
Fiero. Lamborghini Countach.
Ale replika, nie? No.
Replika, replika, no.
I to właśnie jest na podwoziu tego Fiero. Nie?
Ale to jest auto, które chcieliśmy pokazać. Całe w drewnie. A to jest dokładnie co?
Hubmobil, tak na przodzie jest nazwa.
tysiąc dziewięćset jedenasty?
Ja, tam jest tabliczka oryginalna.
tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Słuchajcie, tu żeby jechać, to trzeba kąt wyprzedzenia zapłonu regulować pod kierownicą. Tak to działa, nie? W trakcie, w trakcie jazdy.
Ja tak jakoś, no.
I on jest co? On jest na chodzie? Może go...
Ja, jest, nie, ale tu jest silnik, jest na chodzie, no to jest procedura, ja tego nie umiem, muszę się nauczyć dopiero.
No nie teraz, ale...
Jak się to zapolo, bo
A myśli pan, że to jest najstarsze auto w Polsce?
jak najstarszy? Nie, jedno z najstarszych. No, najstarszy w Polsce samochód to jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy rok w Warszawie. To jest na wodę, na Holzgas. Się z tyłu ogień zapolo i ja. To kolega robił remont tego samochodu.
Niesamowite.
Paliwa trzeba nalać i dopiero później. I na korba, nie?
I to jest na korbę.
Ja, i tam jest dynamo z tamtej strony i tylko te przewody co są, nie?
Mhm. A korba jest od przodu.
Ja jest na stałe.
A na stałe tu jest korba.
Nie. Jakby tu przekręcił, a się chycił tego przewodu, to kopnie.
No nie będę próbował.
<laughs>
<laughs> Masakra, auto na korbie. To jest polski Fiat.
To jest pamiątka po koledze, a to jest taki unikatowy, bo jak widać, no jak dziś się otwierają. Jak w żadnym Fiacie, nie? Bo po wojnie było dużo, znaczy w czasie wojny, przed wojną było dużo co, takich firm, co składali Fiaty, nie?
No, no. No, miejsce jest naprawdę niesamowite. Aż prosi się, żeby tu, nie wiem, trochę odświeżyć, pododawać kilka banerów i zrobić jakieś muzeum otwarte. Namawiam pana Wiesława, ale on nie chce otworzyć. Nie chce pokazać tego światu.
Kiedyś może
Ale parę z, z tych aut, no to zgłosiłem się.
młodzi.
Młodszy już nie będę, no już się tylko starzeję.
<laughs> No to trzeba wziąć i robić coś.
Słyszeliście. Musimy otworzyć, <laughs> otwieramy tu muzeum.
<laughs>
Yy, ale parę z tych aut jest na sprzedaż, tak? Tu widzieliśmy.
No wszystko jest na sprzedaż. Jak coś przyjdzie z pieniądzami, to wszystko się kupi. Tak samo wszystko idzie kupić, wszystko idzie sprzedać, nie?
Nie no, kolekcja,
No kwestia no ile, nie? <laughs>
kolekcja jest naprawdę nie, niezwykła. No jeśli ktoś jest zainteresowany jednym z tych samochodów, które tu widzieliśmy, to pisać do mnie, ja przedzwonię do pana Wiesława. Jak dogadamy dobrą cenę, moją prowizję, jakieś dziesięć złotych i, i możemy sprzedawać. A, ale jaja.
Zegor, no takie były, nie? Podczas wojny.
Widziałeś ten zegar?
No tu się to nakręca, nie?
No. I on odskoczy.
No jak jest wolny, to jest tak, a jak jedzie, to tu, nie? Pierwsze właśnie taksometry takie były, nie?
Hm. A paragon gdzie wychodził?
<laughs> Ja.
<laughs>
Może jeszcze kasa fiskalna.
No.
<laughs>
Słuchajcie, to jest, nie wiem czy posłuchajcie, to jest pierwszy Fiat sto dwadzieścia pięć P. Który numer?
To jest jeden z pierwszych, nie?
Jeden z, no, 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 jeden z pierwszych. A który numer?
Z pierwszego roku produkcji, nie? sześćdziesiąty ósmy rok, nie?
I ten ma który numerek? Który on wyjechał?
sześćset siedemdziesiąt.
sześćset siedemdziesiąta sztuka to była, która wyjechała.
Ja.
Mama, you really got me torn up. Make a young and wanna pour up. You the one I wanna.
Możemy sobie środek zobaczyć, nie będziemy oczywiście wchodzić, tylko...
No można. A można wejść, otworzyć, jaki problem?
Nie, no nie, żeby, żeby tylko...
Nawet nie wiedzą, co powinno być oryginalne, a co tu jest podsufitka, jakie są dywany. To są inne dywany, to są dywany w całości.
Więc co, ja bardzo dziękuję, że mogliśmy to zobaczyć. Dzięki bardzo. Myślę, że będziemy w ogóle współpracować, jeśli chodzi o, o nowe samochody, bo coś pan wspominał, że, że chce pan je naprawiać. A ja może albo córka, albo pan, <laughs> ale na pewno nie kończymy współpracy.
No zobacz, a jak nie, to córa, no. No.
Co do tego miejsca, panu powiedziałem, że tu fajny, fajna osoba, która by coś, coś tu zrobiła i można, nie wiem, jakieś czy to muzeum, czy udostępnić ludziom, no ale to zobaczymy w przyszłości, czy się, czy się uda, czy będą chęci.
Czas pokaże.
Ja za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.